Cześć, Tomasz Piotrowski z tej strony. Zapraszam Was na kolejnego vloga. Tym razem nagrywamy w aucie. W zasadzie dlatego, że czekamy teraz też na komorę tlenową, na terapię tlenową, więc mamy chwilkę, żebym mógł z Wami porozmawiać. Słuchajcie, na starcie chciałbym Wam powiedzieć o tym, jakie mam dalsze plany, jeżeli chodzi o rozwój kanału, rozwój mojego bloga, rozwój sklepu. Ci z Was, którzy już wiedzą o tym, lub też ci, którzy nie wiedzą, to napisałem e-booka. E-book nazywa się Poradnik Wojownika Zdobądź przewagę w walce. Jest dostępny do kupienia na moim blogu boxingfactory.pl. Serdecznie Was do tego zachęcam. Włożyłem w niego bardzo dużo pracy i nie tylko dla osób początkujących, ale również dla zaawansowanych zawodników, którzy już jakiś czas boksują. Będzie tam kilka fajnych rad. Tych rad jest dokładnie 20 i szczerze, gdybym wiedział o tym wszystkim, co tam piszę wcześniej, to w tym momencie byłbym na zupełnie innym etapie i innym poziomie swojej kariery. No ale nie jestem. <laughs> Może Wam pomoże, żeby nie popełniać moich błędów. Słuchajcie, mam też w planach kolejne e-booki. Następny e-book, który chcę napisać, jest to poradnik wojownika o tym, jak radzić sobie z problemami początkujących zawodników. Rozpoczynając od wyboru klubu, od pokonywania obiekcji bliskich dotyczących walk, czy nawet uczęszczania na treningi bokserskie, poprzez kontuzje i jakieś tutaj najczęstsze problemy. Swoją drogą, jeżeli chcielibyście, aby jakiś konkretny problem znalazł się w tym e-booku, piszcie w komentarzach pod tym filmem, a wezmę to pod uwagę. Słuchajcie, jeżeli chodzi o to, kiedy będę boksował. Całkiem wprost, karty na stół. Słuchajcie, teoretycznie, bardzo teoretycznie, 28 luty, Norwich, jest gala, gdzie miałbym zmierzyć się z Liamem Goldbergiem. Prospekt angielski, który ma jakieś 160 walk amatorskich, 3 walki zawodowe, generalnie pompują w niego kasę. Zgodziłem się na tą walkę. Potwierdzam i jeszcze raz mówię, zgodziłem się na tą walkę, ale Angole nie potwierdzają i nie wysyłają kontraktu. Ten kontrakt miał być wysłany 2 tygodnie temu. Cisza. Mój menadżer atakuje ich. No i ja nie wiem, co się kurwa dzieje, bo co? Obejrzeli moją walkę pierwszą, mój debiut zawodowy, w której ja osobiście uważam, że nie wypadłem jakoś rewelacyjnie, żebym był jakimś dużym zagrożeniem dla takiego prospekta. I nic.
To znaczy co? Jestem kurwa za słaby czy za mocny? Bo nie rozumiem już tego. I było kilka takich sytuacji, gdzie ja chciałem walczyć, ale z drugiej strony była cisza. Wiadomo, ja też kilka propozycji odrzuciłem, bo na przykład nie chciałem boksować w wyższej kategorii wagowej, czyli w 70 kg, chcę boksować w 6,6 lub w 6,3, chociaż teraz jestem już na tyle zdesperowany, że chyba nawet zgodzę się na walki w 7,0. No bo nie walczyłem już prawie rok. Wiecie co, ja nie wiem, co się dzieje, bo mam menadżera, który podrzuca mi jakieś tam oferty. Jeżeli się na nie godzę, to druga strona nagle stwierdza, że nie odzywa się do nas, a nawet nie pytając o finanse. Żeby tu nie było, że ja żądam zbyt dużych pieniędzy. Ja nawet kurwa nie żądałem żadnych pieniędzy, bo oni nawet nie pytali się o to, jakie mamy warunki finansowe. <laughs> Więc no, wiecie, ja nie wiem, co się do cholery dzieje, tak? Jestem osobą, która stara się przede wszystkim. Trenuję dosyć ciężko, sami możecie to zauważyć w moich vlogach, teraz w nowej serii Road to. Jestem dosyć aktywny w social mediach, tak? Prowadzę kanał na YouTubie, mam swojego bloga, rozwijam swój fanpage, o Instagramie nie będę wspominał, bo tam akurat marnie mi to idzie. Natomiast no, jestem aktywny w tych social media, udzielam się, piszę artykuły dla różnych portali branżowych, jeżeli chodzi o fitness. Współpracuję z redakcją bokswpolsce.pl, więc generalnie cały czas gdzieś w tych mediach w jakikolwiek sposób, ale jestem, tak? No i ja nie wiem, czy to jest minus, czy to jest plus. Oglądają może te filmiki z moich treningów i stwierdzają, że nie, że jestem zbyt dużym ryzykiem, czy stwierdzają, że nie, on jest kurwa zbyt słaby. Ale słuchajcie, jeżeli byłbym zbyt słaby, no to powinni kurwa powiedzieć, to damy mu kurwa tam 1000 zł i niech wyjdzie, obijemy sobie go i będę miał po prostu kolejne zwycięstwo, a ja będę miał kolejną porażkę, tak? No ale nawet takiej propozycji nie ma. Więc co tu jest kurwa grane? Ty, człowiek się stara, zapierdala na treningach, przepraszam za słownictwo, ale no puszczają mi nerwy. Mam nadzieję, że to rozumiecie. I teraz tak, postawiłem wszystko na boks. No i co? Czy to jest błąd? No kocham boks. Ale jeżeli nie będę miał walk, no to będę musiał z tego zrezygnować. Po prostu wrócę do pracy i nie będę w stanie trenować tak intensywnie, jakbym chciał. Znając życie, jak wrócę do pracy, nie będę w stanie wykonywać 2 treningów dziennie, tak jak jest do tej pory, czyli nie będę w wystarczająco dobrej formie, żeby na przykład za 2 tygodnie wyskoczyć do walki, no to wtedy takie propozycje będą.
Tak działa niestety, kurwa, ten świat i życie, nie? Okej, słuchajcie, ja się nie żalę, ja tylko mówię, jak wygląda sytuacja, bo często mnie pytacie, kiedy będę walczył, kiedy kolejna walka. Tomek, kiedy wejdziesz do ringu, nie możemy się tego doczekać, chcemy cię zobaczyć. Też bym chciał. Naprawdę, to nie jest tak, że ja odrzucam propozycję i po prostu nic nie robię. To nie jest tak, ja chcę walczyć. Mogę walczyć z każdym w Polsce. Dobrzyński, Młodziński, nawet najlepsi. Wierzbicki, Runowski, mogę z nimi boksować, jeżeli takie oferty by były. Ale nie ma takich ofert i takich ofert tutaj z Polski z najlepszymi nie będzie, bo ja nie jestem zbyt znany i mam jedną walkę zawodową, jestem nisko w rankingu i takie walki czołówce nic by nie dały, tak? Zwłaszcza, że no nie oszukujmy się, ja bym nie miał nic do stracenia w takiej walce, nawet jeżeli bym przegrał, to nie byłaby żadna ujma. Ja już powiedziałem raz, że ja nie jestem cholernym Mayweatherem i nie muszę mieć nieskazitelnego rekordu. Tak? Nawet jeżeli bym przegrywał, to na pewno dawałbym z siebie wszystko i przede wszystkim uczyłbym się. Mogę walczyć z chłopakami, którzy są niżej ode mnie w rankingu. Tam jest Adrian Ali Ahmad, nie ma problemu. Nade mną jest Dobrzyński, nie ma problemu, boksujmy. Jeżeli tylko pojawi się oferta, ja jestem za. Każda polska gala, każdy praktycznie termin, jeżeli walczymy w 6-6, to dajcie mi kurczę 2 tygodnie na wejście do wagi. No teraz wracam po kontuzji, no to powiedzmy te 3-4 tygodnie, żebym wszedł już na takie naprawdę wysokie obroty, na które zaczynam wchodzić i pewnie w przyszłym tygodniu zacznę sparingi, tak, żeby być cały czas w tym gazie, że jeżeli pojawi się ta oferta, to będzie na zasadzie Tomek, jest oferta za tydzień, bierzemy, walczymy. Żeby w ten sposób to było, żebym był na to gotowy. Chcę boksować. Ale kiedy zaboksuję? Nie wiem. Mam nadzieję, że wypali ta walka z Anglikiem 28 lutego w Norwich. Jeżeli nie, z menadżerem szukamy innych opcji. Ktoś chce ze mną zaboksować? Odzywajcie się do Wach Boxing Team. Jeżeli chodzi o plany na kanał, generalnie, jak wiecie już, tutaj ruszyły dwie nowe serie, Boxing Factory i Road to. Są to serie, które będę kontynuował. A w najbliższym czasie postaram się też nagrywać więcej vlogów, które będą opowiadały o walkach, o bieżących wydarzeniach w sporcie, w boksie, o tym, co się dzieje na świecie, w naszej dziedzinie, ale też o tym, co u mnie, o moim życiu. Myślę, że może to być dla Was interesujące. Jeżeli nie, to po prostu nie będziecie tego oglądali. Da mi to feedback, że nie będzie to dobry kierunek. Chociaż sądzę, że chcielibyście wiedzieć na bieżąco, co się dzieje i często też pytacie o moje zdanie w wielu kwestiach dotyczących boksu.
Postaram się nagrywać takie filmy. A jeżeli chodzi jeszcze o bloga, słuchajcie, tam już jest postawiony sklep, na którym jest dostępny mój ebook. Planuję stworzyć więcej e-booków, planuję stworzyć więcej własnych produktów. Już w tym momencie możecie tutaj nawiązywać ze mną współpracę online, jeżeli chodzi o prowadzenie treningowo-dietetyczne. Rozpisuję zarówno plany treningowe, jak i dietetyczne jak najbardziej. Natomiast takie usługi będą dostępne też właśnie na stronie mojego bloga w sklepie, gdzie będziecie mogli po prostu sobie wybrać, czy chcecie trening, czy chcecie dietę. Wtedy po prostu kupujecie, dostajecie ankiety, wysyłacie mi wypełnione te ankiety i ja Wam będę wysyłał gotowe tutaj plany działania i będziemy w stałym kontakcie, tak żebym ja trzymał cały czas nad tym pieczę i żebyście Wy mieli efekty. Oprócz tego wcześniej czy później, ale pewnie wcześniej niż później, chcę zacząć sprzedawać koszulki z własnymi nadrukami. Ci, którzy są u mnie w grupie na Facebooku, grupa teraz zmieniła nazwę z Piotrowski Team na Boxing Factory, wiedzą, że już wykonywałem jakieś tam wzory, jeżeli chodzi o koszulki. Część tych wzorów Wam się podobała, część niekoniecznie. Cały czas tutaj staram się działać z tym tematem. Oczywiście trochę ten temat ucichł, kiedy pisałem e-booka, natomiast wracam do niego i chcę dokończyć już sklep, żeby on funkcjonował w 100% tak, jak powinien. Kiedy to się stanie, wejdą do sprzedaży koszulki. Mam nadzieję, że nie możecie się tego doczekać tak samo mocno jak i ja. Trzymajcie się.